Jedni ludzie pytają o konkretne rzeczy, tu państwo na przykład z Krosnowic. Oni chcą wiedzieć, mimo że na przykład w Krosnowicach nie będzie budowany, załóżmy na Nysie jakiś polder czy nowy zbiornik, chociaż uważam, że szkoda, bo to są tereny, które są zalewane, kiedy jeszcze w Kłodzku jest ledwo stan ostrzegawczy, to Krosnowice już w zasadzie Pilcz tak zwany pływa i trochę się dziwię, że tego tam nie ma. Ale mówię, są dwa zasadnicze elementy. Również nie dotyczy to tylko osób, o czym mówił chociażby Hubert Krech, które mają być wysiedlone ze względu na budowę zbiorników, ale są na terenach, które są zalewane, no praktycznie można powiedzieć, czy podtapiane, Hubert, no można powiedzieć co roku czy co dwa lata. Więc weźcie to Państwo pod uwagę i ci ludzie oczekują na konkretną, przepraszam, konkretną mapę. Dobrowolne wysiedlenia do numeru, nie wiem, trzydzieści siedem, czterdzieści osiem na ulicy takiej a takiej. I to jest konkret.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Hubert Krech, Krosnowice, wielokrotny powodzianin. Jestem tutaj dlatego, że jakiś czas temu wydawało nam się wielu osobom, że osoby, które zostały zakwalifikowane w czerwonej strefie, będą mogły skorzystać z dobrowolnego wysiedlenia. Wszystko wskazuje na to jednak, że chyba nie, stąd jestem na tym spotkaniu konsultacyjnym i te dobrowolne wysiedlenia są planowane w innych strefach niż tylko tam, gdzie są planowane zbiorniki, czy też nie, dlatego że w tych miejscowościach, w tych wioskach wiele osób myśli, ma nadzieję na to, że po prostu zostaną wysiedleni. Więc chciałbym poprosić o taką informację, żeby to spotkanie miało sens z mieszkańcami na przykład Krosnowic, czy na przykład Żelazna, żebyście Państwo to jednoznacznie powiedzieli. Jeżeli oni mają nadzieję lub myślą, że będą wysiedlani, a tych wysiedleń nie będzie, to oni nie są zainteresowani tematem, o którym dzisiaj rozmawiamy, czyli aktywnej ochronie przeciwpowodziowej w formie zbiorników. Tak?